Siemaneczko, dziś tak bez większego przygotowania chciałem odnieść się do filmu, który pojawił się na kanale Dobry Kongo. Pojawiło się tam kilka nieścisłości, więc postanowiłem się do nich odnieść.
Ale też pamiętacie, że no wylała się masa hejtu na mnie i na Olimpię. Oczywiście miało to wszystko za zadanie raz, żeby nas poniżyć i żeby nas zgnębić, a dwa, żeby oczywiście zniszczyć i zlikwidować kanał, bo mój kanał niestety nie każdemu jest na rękę, że on jest. A już frustracja dochodzi, jeśli ten kanał dalej prosperuje i się rozwija i ma się dobrze, to ludzie dostają takiej frustracji.
Po raz kolejny Darek nagrywa film, w którym ze smutną miną opowiada o hejcie, jaki na niego spadł w internecie. Według mojej oceny jest to słaba próba grania emocjami swoich odbiorców. Jeszcze niedawno kanał Dobry Kongo był bardzo lubianym kanałem. Zamiast obarczać winą innych, może warto zapytać, skąd ten hejt się wziął.
Wiecie, co jest przykre w tym wszystkim? Przykre jest to, że moim życiem zajmują się ludzie, którzy nie powinni tego robić. Zajmują się przede wszystkim hejterzy. I najbardziej przykre jest to, że do współpracy z hejterami posuwa się drugi kanał po to, żeby tylko samo mieć czyste ręce, a mnie zniszczyć, zdyskredytować i pozbyć się z konkurencji. Jest to żenujące. Jest tam... Kiedyś kanał Dobry Kongo był kanałem pomocowym. Była merytoryczna dyskusja, były rozmowy o naszych podopiecznych. Dzisiaj to jest wylew jadu, to jest szambo, to jest dogryzanie, to jest przygadywanki, to jest ubliżanie i to już nie ma nic wspólnego z tym, co było kiedyś.
To prawda, na początku wrażenie było takie, że przyświeca temu jakaś misja, a sam Darek zapewniał, że na kanale nie będą zbierane donaty, ani nie będzie organizowanych żadnych zbiórek. Z czasem, według mojej oceny, kanał stał się narzędziem do budowania wizerunku dla Darka, a organizowanie zrzutek stało się niemal codziennością.
Nie chciałbym się odnosić do kanału konkurencyjnego, ale prowadzący kanał, bo to nie prowadzi mój były kolega, tylko to prowadzą osoby inne, osoby z rodziny i te osoby zakładają po kilkanaście kont i z tych kont starają się mi i rodzinie ubliżać. Bardzo mocno jadą po nas, bardzo mocno wszczynają dyskusje, sami sobie czasami odpowiadają.
To, że na Darka oraz Olimpię w komentarzach spadł hejt, nie ulega wątpliwości. Tak samo jak nie ulega wątpliwości, że zarówno Olimpia, jak i Darek również obrażali innych. Darek winą obarcza osoby z rodziny Achima, wiążąc z tym również kanał Archiwum Internetu. Cóż za absurd.
Wcześniej kanały hejterskie. Jeden z kanałów zrobił taki film o Oli Sebastianie. To był film, który miał nic innego, tylko mi ubliżyć. Tam było kłamstwo na kłamstwie, tam nie było nic prawdy.
Jeżeli Darek twierdzi, że nasz film to kłamstwo na kłamstwie, to ja wierzę, że jest w stanie pokazać chociaż jedno kłamstwo z dokładną sygnaturą. No bo to, że Darek kłamie swoich widzów, ja wykażę w kolejnych kadrach.
On zawsze mówi, że on gdzieś tam bierze wyrywki z internetu i na podstawie tego wszystkiego, co on widzi, montuje całość. Ale tam nie zmontował z live'u, że żeśmy razem wspólnie podjęli decyzję.
Tutaj pojawia się pierwsze kłamstewko i próba manipulacji. Darek mówi, że tego w filmie nie ma, a jak jest w rzeczywistości? Zobaczmy.
Takie wsparcie, które tutaj chcielibyśmy przede wszystkim zdać, to Oli i Sebastianowi, bo no, zasługują na to, są naprawdę super ludźmi i tutaj chcielibyśmy też zacząć, a jakby się udało, coś tam by zostało, to oczywiście wspomożemy Zbyszka, natomiast Ola i Sebastian w tym etapie są priorytetem dla nas tutaj, nie?
Deklaracje były jasne. Priorytetem Ola i Sebastian. Wtedy nie było ani słowem wspomniane o tym, że jakiekolwiek pieniądze z tej zbiórki zostaną przekazane na turniej piłki nożnej. Pierwsze sygnały o planach przeznaczenia części zebranych pieniędzy na turniej pojawiły się w marcu 2025 roku.
Ania Bytom. Panie Darku, a co z zębami od Oli? To bardziej chodzi o tego zęba, co jest brakuje i ząbkami. Ja wam coś powiem, że ja jestem bardzo chętny Oli te ząbki robić.
Trzeba by było zrobić, no.
Natomiast chciałem Oli zabrać już do innych lekarzy i ja nawet nie mogę Ole. Ania się zaoferowała w pomocy z lekarzami i żeśmy Ole zapisaliśmy Ole na skórnego, bo oni tam się drapią na różnego, no i niestety za każdym razem co zapiszę do lekarza, to Ola nas z Sebastianem wykiwa i on się chwilowo poddał.
Tak, wszystko byliśmy załatwione już tak naprawdę.
Oni się muszą do tego dojść, dojrzeć. Jeśli do tego nie dojrzą, nie ten, no to poświęcimy te środki, które mamy na turniej piłkarski w maju.
Hokus pokus, czary mary, no i jednak jest to, czego miało nie być. Albo tak jak w przypadku Darka, nie ma tego, co powinno być. No nieważne, w każdym razie w tym samym filmie pokazana jest wypowiedź Darka, w której on sam mówi o tym, że decyzję o przeznaczeniu pieniędzy podjął sam i o tym poinformował zainteresowanych.
Poinformowałem Achima, że będę robił turniej piłki nożnej i żebym nie musiał znowu wykładać jakichś tam środków, bo też już finansowo no to jednak no, trochę to człowiek odczuwa, że i rozmawiałem też z Olą i Sebastianem, że środki, które są, żebyśmy byli w porządku, to przeznaczymy dla dzieci. I przeznaczyliśmy na Dzień Dziecka i przeznaczyliśmy na turniej i nie ukradliśmy tych pieniędzy, bo też jest taka relacja, choćbym ja te pieniądze ukradł albo coś z nimi zrobił, zostały w całości przekazane na dzieci, dzieci zadowolone, szczęśliwe, Ola z Sebastianem zadowolona, że mogła dać szczęście innym ludziom, Pośrednio.
Po pierwsze, w żadnej z naszych treści nie ma słowem o tym, że Darek cokolwiek ukradł lub przywłaszczył. Każdy, kto powiela taką narrację, kłamie. Materiał jest dostępny do dziś i każdy ma prawo go obejrzeć i ocenić sam, do czego serdecznie zachęcam. My nie usuwamy swoich treści jak Darek. My pozwalamy, by to czas je ocenił.
Ogólnie nie było też nic o moim partnerze, ale to było specjalnie, bo to dzisiaj wiem, że to była gra wspólna. Tym bardziej, że prowadząca konkurencyjny kanał do dziś poleca ten film i wtedy też bardzo mocno wiedziała, że taki film powstanie i zaczęła go polecać.
W tej wypowiedzi Darek pomawia zarówno mnie, jak i Achima o współpracę, a na dowód tego, że razem współpracujemy, pokazuje komentarz dla mnie przypadkowego widza, który poleca naszą treść. Ja nie wiem, kim jest ta osoba, która napisała ten komentarz. Nie znam również Achima i nigdy z nim nie zamieniłem ani słowa.
To jest raz, a po drugie największy hejt i wysyp na nas obraźliwych komentarzy był właśnie z drugiego konta, co też nie jest przypadkiem, czyli nie jest przypadkiem to, że kolegi nie było w ogóle w tym filmie, nie jest przypadkiem, że film był tak zmanipulowany, żeby tam nic nie było, kompletnie tam nie było prawdy, tam nie było o to, że chcieliśmy lekarzy załatwić, że była praca dla niego, dla Sebastiana podjęta, że nic, po prostu już nie chcę do tego wracać, ale to totalna manipulacja.
Ktoś poleca naszą treść, no to na bank współpracuje z nami. Logika wysokich lotów. No skoro jest wysyp komentarzy niewygodnych pod treścią, którą zrobiliśmy, no to na pewno jesteśmy od Achima. Darek to jednak poziomem swojej dedukcji potrafi zaskoczyć. Nie było Achima w filmie, no bo to nie był film o Achimie. Film był o bezdomnych fundatorach nagród. Na naszym kanale są również takie treści, które ukazują inne wątki działalności kanału Dobry Kongo. Wystarczy poszukać.
I kochani, muszę Wam powiedzieć, że taka manipulacja i taka współpraca znowu się szykuje i znowu jest to skierowane po to, żeby nas zniszczyć.
Ja pierdolę, czy ty sam siebie słyszysz? Ty mówisz o manipulacji? Ty mówisz, że ktoś chce ciebie niszczyć? Ty sam siebie niszczysz tym, co robisz. Paskudny z charakteru jesteś, gościu.
Z tej współpracy oczywiście jest obopólna korzyść, bo kolega, kanał hejterski ma bardzo fajne wyświetlenia, bo na mnie są chyba prawdopodobnie najlepsze. Nie wiem czemu, bo żaden ze mnie celebryta i żadna ze mnie jakaś osobowość, ale no są ze mnie najlepsze wyświetlenia i koledzy doszli do wniosku, że przy okazji ja będę zniszczony i przy okazji będą te wyświetlenia, dlatego postanowili razem zbierać na mnie faktury.
Tak, Darek, masz rację. Tutaj chodzi o wyświetlenia, a one na tobie są najlepsze. Ty pewnie z tego samego powodu nagrywasz osoby bezdomne i wykluczone społecznie. Często, jak Kasia, upośledzony umysłowo, bo z pokazywania wędkowania to nawet tysiaka subów nie uskrobałeś, co?
Zobaczcie moje konto Google.
Strasznie zakrzywiasz rzeczywistość. Przecież już jakiś czas temu poinformowałem Ciebie w mailu, że taki materiał chcę zrobić, ponieważ sporo osób pisze, że ignorujesz ich wiadomości dotyczące wysłanych pieniędzy. Ostatnim razem zarzuciłeś, że mogliśmy Ciebie poinformować, że robimy taką treść. A kiedy teraz Ciebie poinformowałem, Ty twierdzisz, że ktoś spiskuje. To jest chore.
Oczywiście nikt nie jest głupi, każdy wie, że zbiórka faktur ma być do niczego innego, tylko do następnego filmu, który ma ukazać i pokazać, jaki to Darek złodziej, ile to tych pieniędzy nabrał, ile to ludzie mu wpłacali. Ja nie chcę się już do tego odnosić, bo tak jak co bym nie powiedział, że ile pieniędzy wydatkowałem, ile pospłacałem, ile ludziom zrobiłem dużo dobrego, to tak wszyscy mają to w dupie dzisiaj.
Tematem nie jest to, ile dobrych rzeczy zrobił Darek. Tematem również nigdy nie było to, że Darek jest złodziejem, bo dla mnie nie jest. Tematem również nigdy nie było niszczenie nikogo, a jedynie pokazanie, że fundatorami nagród na turnieju dla dzieci były osoby bezdomne, o których nikt nie wspomniał.
Ale przykre, kochanie, jest to, że ja prosiłem wszystkich widzów i prosiłem, że jakakolwiek osoba, która ma jakiekolwiek wątpliwości co do wydatkowania tych środków, żeby zgłosiła się do mnie i w tym celu, jeśli ja nie udowodnię, że te środki od niej poszły na ten cel, na który chciała, to jestem w stanie te środki zwrócić. Do dnia dzisiejszego oświadczam, że nie przyszło do mnie żadne zapytanie, żadna osoba się nie zwróciła.
Faktycznie prawdą jest, że Darek zwracał się do widzów z takim komunikatem, by pisały do niego osoby, które wysyłały pieniądze i mają wątpliwości, jak zostały one spożytkowane. Natomiast w komentarzach widzowie skarżyli się, że Darek ich banuje, a na maile czy SMS-y nie odpowiada. Mamy jasną deklarację Darka. Kto ma wątpliwości, niech pisze, a może nawet otrzyma zwrot. Sekcja komentarzy należy do Was.
Te faktury, które ludzie, bo ludzie ci zwrotu nie pokażą, ale pokażą ci przelew, ale ja tutaj zwrotów mam cała masa. Jeśli ktoś nie wierzy, że rzeczywiście zwracałem jakiekolwiek, no to nie będę wam wszystkiego, bo jak ktoś tam mówi, ale zobaczcie jeden ze zwrotów. Zwroty? Pokazuję. Tak, tu są, tutaj mam całą resztę zwrotów. To są zwroty, tu jest akurat zwróciłem 300 euro. Były różne kwoty, większe, mniejsze, ale tych zwrotów robiłem, dlatego że po rozmowie czy po jakiejś tam wiadomości wiedziałem, że mogą być kłopoty.
Jak widzimy, Darek chętnie zwraca pieniądze tym, którzy mają wątpliwości, a na dowód pokazuje potwierdzenie przelewu. Oby nie okazało się, że z tym potwierdzeniem będzie tak samo jak z tą fakturą za puchary czy tam elektronarzędzia.
I pamiętajcie też, że przez te 3 lata i przez tych wszystkie kilka zrzutek, gdzie często Prosili, czy panie Darku, nie znam się na zrzutce, nie umiem tam pieniążków przelać, czy mogę panu przelać, a pan przeleje, i ja te pieniążki przekierowałem. Na wszystko mam potwierdzenia i też, a tego było dużo, no bo każdej zrzutce jakaś tam osoba, jedna, dwie, trzy gdzieś tam prosiły o przekierowanie. Ja to zawsze przekierowałem na zrzutkę. Jedna, dwie prosiły o przekierowanie, zawsze przekierowałem na zrzutkę. Jeśli to będzie wykorzystane, a podejrzewam, że będzie to wykorzystywane, to to jest manipulacja. Ten film będzie jedną wielką manipulacją dwóch kanałów w celu zniszczenia. Tam będzie kłamstwo na kłamstwo, będzie sprytnie dobrany komentarz, będzie sprytnie dobrana analiza taka, żeby pokazać, żeby zdyskredytować moją osobę. To jest, już jestem pewny, bo po filmie z Olą Sebastianem, gdzie ta manipulacja i te kłamstwo, one naprawdę osiągnęło mistrzostwo i to jest zrobione po to, żeby z większości z Was zrobić debili, żeby kilku z Was się zadało na to nabrać i nie dajcie się na to nabrać, na tą manipulację.
Darek ma zadatki na jasnowidza. Ja do filmu nie mam pierwszego zdania, a Darek już wie, co w nim będzie. Ubzdurał sobie współpracę, spiski i zmowę hejterów, sam przy tym mocno zakrzywiając rzeczywistość. Prawda jest taka, Darek, że ani z Achimem, ani z nikim o żadnych treściach nigdy nie rozmawiałem. Jesteś jedyną osobą, która kontaktowała się ze mną prywatnie. Zatem uważaj, żeby za chwilę Achim nie powiedział, że to my razem współpracujemy.
I koledzy doszli do wniosku, że przy okazji ja będę zniszczony i przy okazji będą te wyświetlenia, dlatego postanowili razem zbierać na mnie faktury.
Po pierwsze nie koledzy, a po drugie nie razem. Darek zestawia ze sobą dwa przypadkowe komentarze, sugerując, że są napisane w jednym dniu, czym mógłby podeprzeć swoją teorię o wspólnym spisku przeciwko niemu. Warto zaznaczyć, że komentarze te napisane są na przełomie miesiąca, a ja sam informowałem Darka prywatnie, że planuję taką treść zrobić, ponieważ upominają się o to widzowie.
Dzisiejszy filmik zakończymy puentą Darka. Z nadzieją, że kiedyś dotrzyma słowa.
To jest tylko nagrywanie. Pamiętajcie, że to jest tylko nagrywanie. To, co będziecie patrzeć na kanale nawet, które ja... Znaczy, będę starał się być bardziej szczery teraz na tym. Będę starał się nie robić tej formy takiej manipulacji widzem, tylko takiej chyba szczerości fest dużej i prawdy, nie?
A wy co o tym myślicie? Zachęcam do dyskusji w komentarzach oraz zostawienia subskrypcji. Pozdrawiam.